Witajcie drodzy kochani moi widzowie w kolejnych wiadomościach News World of Tedson. Oczywiście na kanale
The World of Tedson.
To właśnie specjalnie dla Was postanowiłem stworzyć te wiadomości, żeby te ciekawostki na temat Holandii yy, krótko, zwięźle i na temat były przedstawiane. Dzisiejsza ciekawostka, którą chciałbym Wam przedstawić, to wiekówka w Holandii. Polega ona na tym, że yy, od piętnastego roku życia, bo od tego roku yy, młodzież może rozpocząć pracę, do dwudziestego pierwszego roku życia, yy, ten zarobek jest dużo niższy niż u zwykłych pracowników. Yy, wygląda to w taki sposób, że jeżeli mając piętnaście lat idziecie do pracy, zarabiacie tam, dajmy na to dwa lub trzy euro za godzinę pracy, gdzie zwykły, normalny pracownik, który ma na przykład trzydzieści, czterdzieści lub pięćdziesiąt lat, zarabia na przykład dwanaście lub trzynaście euro. No jest to troszeczkę tak, można powiedzieć, nie fair w stosunku do tej młodzieży, ale jest to tak jakby zmuszenie tej młodzieży do tego, żeby nie kończyli swojej edukacji tylko i wyłącznie na liceum lub technikum, tylko żeby poszli po prostu na studia. Średnio w ciągu miesiąca młodzież, w zależności od wieku, czy to piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, czy tam dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden lat, młodzież tak może zarobić załóżmy czterysta do pięciuset euro, więc no nie ukrywajmy, jest to troszeczkę mały dochód i no młodzieży w Holandii za bardzo nie opłaca się pracować, dlatego y, lepiej im jest iść na studia i się douczyć i iść od razu po osiągnięciu dwudziestu jeden lat gdzieś wyżej na jakieś wyższe stanowisko, niż y, iść na przykład wykładać towar do sklepu za dwa lub trzy euro. I tak, kochani, to by było już na tyle. Mam nadzieję, że y, pokrótce taką ciekawostkę opowiedziałem Wam, no powiedzmy dosyć zrozumiale. W dalszym ciągu zachęcam Was do kliknięcia przycisku subskrypcji, by być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam bardzo dziękuję za te wszystkie subskrypcje, które rosną, za lajki pod filmami oraz komentarze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnych moich odcinków. Cześć!